Kierowniku, poratuj subskrypcją. Zdaje się, że coś bierze. Widzowie, łączymy się dzisiaj z panem Arkiem. Pan Arek jest dzisiaj w domu. No dobra, przyszła pora na kolejny ciepły posiłek. Co będzie tam w domu siedział, nie? W domu ludzie umierają. Dzień dobry widzowie. Witam na kanale Panie tu nie ma ryb. Jestem nad jeziorkiem, ale pogoda jest straszna. Mamy dzisiaj już 6 maja, a tylko 5 stopni i do tego zobaczcie. Deszcz, wiatr. Czy coś dzisiaj złowię, to nie wiem. Troszkę wątpię w to, no ale co zrobić? Mam tylko dzisiaj trochę czasu, więc jestem na rybach. Także zapraszam na film, życzę miłego oglądania. Mam nadzieję, że miło spędzicie czas przed monitorem. No a ja się tutaj troszkę dla was poświęcę, no i wyjdę na ten deszcz i wiatr. Dobra, rozkładam sprzęt. Widzimy się za chwilę, jak już tutaj wszystko oporządzę. Rozłożę parasol i wtedy się widzimy. No dobra. Dzisiaj metoda to metoda. Method feeder. Zaraz tutaj przygotuję zanęty. Zrobimy tak. Pierwsza zanęta tu będzie gotowa. Tutaj zanęta o smaku ochotka i biały robak. O, ochotka, biały robak. W drugie pudełko namieszam tutaj troszkę peletu. Pelet ochotka i pelet wanilia. No i tyle na początek powinno wystarczyć. Dalej to już zależy od ryb. Jeśli będą ryby brały, no to się jeszcze tutaj domiesza. A jeśli nie, no to trudno, to chociaż sobie tutaj posiedzę. Dobra, idę to zalać wodą. Zaraz wracam. Na pierwszą wędkę pójdzie dumbelsik wanilia. Na drugą taki mały dumbelsik, tutaj to jest chyba kryl.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life.
Zdaje się, że coś bierze.
Pusto. Tak jak widzieliście, łowię dosyć blisko, gdzieś tam, niedaleko jak się kończy pomost. Ale całkiem obiecująco się to zapowiada. Nie spodziewałem się, że tu w ogóle jakieś brania dzisiaj będą. <laughs> Przyjechały, bo po prostu innego dnia na ryby nie miałem. No i znowu branie i znowu nic. Wygląda na to, że jakieś małe rybki się tam bawią. Że nie mogą się zaciąć. No jestem dzisiaj sam na rybach. Arek stwierdził, że to nie jest pogoda dla niego. Ale zobaczymy. Zadzwonimy do Arka. Może odbierze. Może. Takie duże może, bo z nim to nie wiadomo nigdy, wiecie. Nie wiem, gdzie on trzyma telefon, ale do niego się dodzwonić to jest wyczyn. Jak teraz odbierze, to normalnie chyba dzisiaj w Totka zagram, bo się okaże, że mam szczęście. O, halo, halo. Witam na kanale, Panie, tu nie ma ryb. Jesteśmy na wizji. Widzowie, łączymy się dzisiaj z panem Arkiem. Pan Arek jest dzisiaj w domu. <laughs> Co tam, Areczku? No pada, ale jaka pogoda piękna, chłopie. Parasol mam rozłożony. Brania już miałem dwa brania, wiesz? No, coś się dzieje, coś się dzieje. Zabrałem ze sobą echosondę, bo chciałem sprawdzić, czy w ogóle, wiesz, tutaj jakieś ryby są. Ale to właściwie nie muszę sprawdzać, bo już wiem, że są, bo już są brania. Także, wiesz, wpadaj śmiało, bierz federki, siadamy pod namiocik i no fajnie jest, fajnie. Nie wieje, powiem ci, że myślałem, że będzie gorzej, nie? Ale wiatr taki tam delikatny wiatr jakiś jest, nie? Delikatny. Trochę muszę mu naściemniać, wiecie, żeby przyjechał.
No.
Ja widzę na radarze, co jest. <laughs>
Nie, ale powiem ci, tak, no nie jest tak źle, jakbym sobie myślał, że będzie, wiesz? Nastawiłem się, że tu będzie tragedia, nie? Że będzie wiało i padało i wszystko naraz, nie? Ale jest całkiem spokojnie. No i co najważniejsze, jakieś brania już się pojawiły, nie? A dopiero co tam dwa razy zarzuciłem, nie? W pierwszym rzucie branie, teraz w drugim rzucie było branie i teraz mam trzeci raz zarzucone. Zobaczymy. Znaczy fakt, że się nic nie zahaczyło, nie? To raczej drobnica, ale dobrze, że coś się dzieje, bo tak jakby nic się nie działo, to już, to wiesz, to tak słabo, nie?
Łowienie ma być przyjemnością, nie walką o przeżycie.
Ale jest, <laughs> ale jest przyjemnie, no kurczę.
<laughs>
Co może być przyjemniejszego od wody, zarzuconych wędek? Co jeszcze?
Może być.
Czego jeszcze?
Słońce na niebie, lekki wiaterek, ptaszki ćwierkające.
A wiesz, że ptaszki ćwierkają? Nawet jak deszcz pada? <laughs>
Tam się kaczki śmieją z wędkarzy ino. <laughs>
Ale jest, słuchaj, jest jeszcze jedna zaleta łowienia w takich warunkach. Wiesz jaka?
Już nikogo nie ma.
Całe jezioro dla mnie.
No.
<laughs> Całe jezioro dla mnie. <laughs> A jak coś, to daj znać wtedy.
Jo.
Dobra, o to narka wtedy.
No, hejka.
No, namówić go nie namówiłem, no ale może chociaż przyjedzie zobaczyć, czy coś się tutaj dzieje. Posiedzieć, co będzie tam w domu siedział, nie? W domu ludzie umierają. To jest życie. Woda, wędki, deszcz, wiatr. To już nie bardzo, ale najważniejsze, że wędki są zarzucone. O, coś by trzeba było przegryźć jeszcze. Gdzie ja mam ten mój łakoć ulubiony? Marcepan. Moje ulubione. Ryby zrobiły sobie troszkę przerwy, więc my też sobie zrobimy przerwę.
Zjemy jakąś zupkę. Bo ja tu dzisiaj przyjechałem bez obiadu. Praktycznie, tylko śniadanie zjadłem. I raz, dwa jechałem, pozałatwiałem sprawy i jechałem. A dzisiaj na obiad będzie grochówka. Tutaj znów posłuchamy użytkownika Kamil D., który w komentarzu zasugerował nam, że grochówka to może być dobry pomysł na rybach. No ja to sprawdzę. Sprawdzę to sam, Arka nie ma. Chociaż zapraszałem go przez telefon, jak słyszeliście. Może jeszcze przyjedzie. Dobra, a tymczasem... Uuu, jaka gęsta. Wow. To jest konkret. Zaskakują mnie te zupki normalnie. To są takie gęste. I tyle tutaj grubszych, grubszych frakcji, jak to mówią wędkarze. <laughs> Zobaczymy. O, gotuje się. Powiem wam, że super ta kuchenka. Nie spodziewałem się, że to takie praktyczne. Małe, poręczne, można zabrać na ryby. Szybko się gotuje. Jedynie co, no to słabo się to sprawdza w zimę, na lodzie, kiedy jest ujemna temperatura, to się słabo sprawdza. Nie wiem, czy to gaz zamarza, czy o co tutaj chodzi. Nie wiem, jak ktoś wie, to niech mi napisze w komentarzu, dlaczego zimą tak słabo się gotuje na tej kuchence. Po prostu ogień zaczyna przygasać. Nie idzie odpalić często, jak już się odpali, no to po chwili on normalnie przygasa i całkowicie zgaśnie, mimo że jest pełna, pełna butla z gazem. Znaczy pełen, pełen kartusz, bo to jest na takie kartusze. Jak ktoś wie, to niech mi napisze. <laughs> Już się kilka razy się już tak naciąłem, że zabrałem sobie zupkę i <laughs> nie mogłem jej dogotować. Musiałem taką na wpół zimną. Troszkę się udało podgotować, potem przygasał ogień i taka... No powinno to być lepsze, bo to powinno się właśnie zimą ciepłe posiłki jeść. Ale często właśnie w mrozie nie idzie ugotować tutaj. Kurczę, to zaraz będzie dobre. To już bulgoce.
To już jest dobre. Ale do grochówki trzeba sobie wziąć chleba trochę. Nie? Jak mówiłem na poprzednim filmie, bez chleba się nie najesz. Zachęcam wszystkich do pisania w komentarzach, co tam możemy sobie upichcić. Może skorzystamy właśnie z jakiejś propozycji. Ale wiecie, jak jest ciepły posiłek, to można siedzieć w takiej pogodzie na rybach. Bo powiem wam, że żeby nie ten tutaj parasol, ciepła zupka, to by tutaj za długo się nie dało wytrzymać. I kto by pomyślał, maj. Maj, a pogoda jak w marcu. Albo w listopadzie. Zamiast coraz cieplej, to coraz zimniej się robi. Pierwsza dzisiaj ryba. Krąp. <laughs> Teraz już wiem, co tam bierze. Małe krąpie. Chowam do środka, bo pada deszcz cały czas. I by mi po prostu za bardzo przemokły te zanęty. Zimno. Zimno się robi. Kurczę. Gdyby ryby brały, byłoby na pewno cieplej. Trzeba będzie się troszeczkę... O, troszeczkę dogrzać. No słabo, nie? Jeden krąpik. Kurczę. Chciałem w końcu coś pokazać na tych filmach, a nie same takie rybki.
No cóż, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście zostawili łapkę w górę, żebyście zasubskrybowali kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco. Jeżeli podoba wam się to, co tutaj dla was robię. Właściwie <laughs> łowię dla siebie, ale pokazuję to dla was. Jeżeli chcecie dostawać powiadomienia, no to zasubskrybujcie kanał. No i oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę. Zawsze jest większa motywacja, jak tych łapek jest więcej. Jak pojawiają się subskrypcje, no to jest motywacja, żeby pojechać nawet w takiej pogodzie jak dzisiaj. Szkoda tylko, że ryby nie mają tej samej motywacji i nie chcą się pokazać na filmie. Sprawdźmy, co tam na YouTubie. Co tam na kanale? Panie, tu nie ma ryb. Coś tu się dzieje, jakieś wyświetlenia wpadają. O! Łapka do góry wpadła, jedna. Dzięki. 29 subskrybentów. 29 subskrybentów. Może tak wśród was jest ten 30. I właśnie teraz klika subskrypcja. Chciałbym. No dobra, przyszła pora na kolejny ciepły posiłek. Ryby nie biorą, ale jeść trzeba. Trzeba zjeść cały chleb. <clears throat> Porządnie się najeść, bo tak jak mówiłem, to już jest ostatni posiłek dzisiaj. Znaczy tu na rybach, bo w domu jeszcze coś się zje. Ale do domu jeszcze nie chciałbym wracać. Chciałbym jeszcze coś złowić. O! Czyżby słyszały?
Coś tu jest. Płoteczka. Mała płoteczka. O. Ciekawe, czy widzieliście to, jak tutaj drapieżnik gonił. Ciekawe rzeczy tu się zaczynają dziać. Ale musiałbym mieć spinning ze sobą, a nie mam. Już drugą taką sytuację widziałem, jak drapieżnik goni. Może te rybki tam właśnie ruszają żyłką, wiecie? Bo co chwilę takie jakieś dziubnięcia tutaj są. I tak co chwilę. Już, już prawie, ale jednak nie. No i wygląda na to, że ryby mnie pokonały dzisiaj. Niestety. Powoli będę tutaj już zwijał sprzęt. Znaczy wędki jeszcze troszkę będą zarzucone. Może jeszcze uda się coś złowić. Ale tak, już tutaj wszystko będę powoli zwijał. Dochodzi 19 chyba. Więc za dużo czasu już nie zostało. A i ryby też nie chcą współpracować, także myślę, że te 7 godzin wystarczy na dzisiaj, także <clears throat> mam nadzieję, że się dobrze bawiliście, mimo tego, że nie było ryb. Ja zapraszam na kolejne filmy. No i oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i to tyle z mojej strony. Na razie.